No to. To w imieniu pani prezes chciałabym przekazać Państwu i tutaj również wszystkim osobom, które będą na pewno korzystały, deskę ratowniczą. Mam nadzieję, że się przyda. W imieniu pani prezes firmy Kredyty Chwilówki.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękujemy.
Mam nadzieję. Dziękuję.
Moje uszanowanie.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję.
Dziękuję.
A ja, przekaz- A ja to przekażę naszym druhom.
Dziękuję.
Niech ona nam służyła dalej przy ratowaniu ludzi.
Chcielibyśmy tutaj w imieniu własnym oraz wszystkich członków O S P Gościcino przekazać na Pani ręce dla Pani Prezes podziękowania z tego.
Nazywam się Janicka Paulina, jestem kierownikiem regionalnym na teren Trójmiasta, reprezentuję firmę Kredyty Chwilówki oraz panią prezes Annę Gorzawską, dzięki której miałam właśnie zaszczyt przekazać e, dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Gościcinie sprzęt medyczny w postaci deski ratunkowej. Mam nadzieję, że będzie długo służył i, i w sumie nie będzie dużo możliwości i, i przypadków do użycia jej, natomiast mam nadzieję, że na pewno się przyda.
Flesz. Kreatywne studio fotografii ślubnej. Oferujemy ciekawe aranżacje zdjęć we wnętrzu i w plenerze, oryginalne rekwizyty, a także zdjęcia i wideofilmowanie podczas imprez rodzinnych i towarzyskich. Flesz. Sesja zdjęciowa na każdą kieszeń. Gościcino, ulica Słoneczna osiemdziesiąt osiem.